Witamy, witamy.
Hej.
Hej, lecimy. Lecimy piechtolotem, bo droga tutaj była nieciekawa. Nie dało się autem dojechać, znaczy tam dalej. No i jest z nami ten czort. Króliku! Cześć, cześć, cześć. Cześć. <laughs> Lecimy do Sebastiana na pole. Byliśmy tutaj już nie raz, ale lewa strona była taka jakaś przez nas trochę odpuszczona. Trzeba sprawdzić. Tutaj fajne pole przygotowane, ale niestety nie dyrydy, może w przyszłym roku. Nie wiem, jeszcze nie widziałem. Ale leży na wierzchu. Także wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. Tutaj ładnie widać. Ta cesarstwo, ale zajazd.
No i witamy, witamy w kolejnym dniu wykopek. Sławek gdzieś tam kopie. Dyziu jest koło mnie. A Maciek się instaluje za Lizą jeszcze. Co mam? No pierwszy mój fancik to jest koń. Kuń. Także już słyszeliście, pierwszy mój fancik. Trochę powyginany. Głowa mu się trochę wygięła, ale to nieważne jest. Konik nawet miał chyba jeźdźca. Fajny fancik. Lubię takie fanciki. Także cóż, lecimy do jakiegoś następnego fajnego, bo dzisiaj z nami jest Maciek, wiecie jak jest, nie? No. Wszystko wykopię, także lecimy.
No i 2 sekundy później mam drugi sygnał. Jest monetka. 1911. Ale ta strona jest mega luks. Nawet mennicę widać, a ogólnie tutaj prusaczki wychodziły. Dużo tu fajnych fantów wychodziło i w ładnych stanach, także. I kolejny fancik prawie na oko. Jest podkówka. Jest podkówka na szczęście. O! Podkowa!
No i słuchajcie, jest dzisiaj pierwsza monetka. Jest to piątka Weimar. Ale stan straszny, pomimo że tutaj jest fajny właśnie piaseczek. Normalnie piaseczek jest, ale no cóż. Wychodzą takie i... O, Dyziu też coś kopie. Sławek też tu kopie. Maciek z Elizą trochę dalej. Dyziu, kop! Dyziu, kop coś! <laughs> No, a ja mam tą piąteczkę Weimar, pierwsza monetka, stan niestety taki jak widać, czyli tragedia. Ale to nieważne, lecimy dalej. Całki taki jest poklejony, powiem wam, nie chcę to zejść. Nie będę bardziej tarła, bo to w domu się usunie. Umyję się w wodzie, to będzie lepiej widać.
Dwie monetki są, pora na guziczek. Bardzo maleńki. Z kwiatuszkiem. Ja go tylko dotknąłem i już pięknie siemieni. Uszko jest mega. Takiego nie mam. Idę tam do młodych zobaczyć, co kombinują. Dajecie, dajecie, randkowicze. Ja już mam dwie monety i ładny guzik.
A ja żelazo, żelazo i drucik.
A gdzie to pani idzie? E? Co tam mają? Co? Tego nie pomalujesz. Kolejna ciekawostka u mnie. Jakiś wieszak. Może od lampy naftowej albo coś w tym stylu. Młodzi nic nie kopią. Maciek, daj Elizie! Wiesz, że ona będzie miała ten szczęście początkującego.
Ale ręka ją boli.
O mój Boże.
Dzisiaj piękna pogoda, słoneczko świeci, trochę wiało z rana, ale już jest lepiej, mniej wieje, ale fajna pogoda. Szynkę zainteresowało, tam jest taka dziura i tamtędy pewnie zwierzątka przełażą, więc ją to bardzo zainteresowało. Szynka! Szynka! Co tam cię zainteresowało, tak? Weszła w te krzoki i tam zagląda do lasu. <laughs> A ja, słuchajcie, mam kolejną monetkę. Nakopałam się, powiem wam, dziurę wykopałam strasznie dużą. Ale jak widać, tutaj już dwójeczka. Dwójeczka. Dwa fenigi. Troszeczkę przeczyścimy. Weimarek, słuchajcie. 1925. Dwójeczka Weimar. Ładna, bardzo głęboko była. Ale ładna. Dwa fenigi. Super.
Super. Takie monetki mogę kopać. Piękna. Także lecimy dalej.
No jest PRL-ek. Tyle przeszedłem od nich. Będzie dobre 150 metrów. I pozdrawiamy rocznik 70. Równo, tak? Tak, równo 70. Pozdrowionka. No i ja robię rundkę w koło ogrodzenia. Zobaczymy. Powiem wam, przetarłem i kurczaczki. Piękny stan. Naprawdę ładniutka. Po prusaczka lecę, albo po sreberko. Sreberko, ale aluminiowe z PRL-u. Dwa fenole, teraz dwa PRL-e. Mamy 10 groszy. Pozdrawiamy rok, ale tu jest ciapa. No dramat. Niestety ta monetka jest bez daty. Także sorki. <laughs> Lecimy dalej.
Proszę bardzo, tym razem widać, że jest to 10 groszy na PRL. Powiem Wam, że troszkę się jej naszukałam. 10 groszy PRL. Zobaczmy. 49. No, pozdrawiamy 49.
Wpinkę i 5 fenoli.
Ty znalazłeś, czy
My.
my? Dawaj na żywo.
No nie. Nie, to nie to, to jest plastik. Że to był?
Nie ma.
Nie ma. Dobra, dziecko, baw się, szukaj. A ja się pochwalę, co mamy.
Ty.
5 fenoli.
O, Adolfik, ten ładniejszy. Przedwojenny. Ładniutki. Patrz, trzecia.
Tego pola?
<laughs> Wiesz co to jest?
No ta, no.
No. No. Trzecia z tego pola.
PKS?
Nie, to jest z munduru tego. Kolejarza z Kluczborka.
No, no PKP, dobra, pomyliłem się.
Z czasu międzywojennego.
No, no tak.
No, no mega. Pokaż, pokaż, pokaż.
No nie, właśnie PKS.
Bo wiesz, my wiemy o czym mówimy, a
Idę pomóc.
trzecia albo czwarta nawet.
Mogę zobaczyć?
Taka wpineczka. Znaczy wpineczka, to prawdopodobnie był guzik, bo jak tego tyle tutaj wyszło, no to guziki, to cały mundur poszedł. Po prostu. Kreuzburg czy Kreuzburg. Trzymaj gratki.
I jest kolejna dziurka. Troszkę zaczęło wiać. Niestety tamtych robaczków nie widać, gdzieś poszli. A Dyziu, jak zwykle, Szinka pilnuje pani, więc krok w krok za mną. <laughs> Zresztą patrzcie, jak wieje, widzicie? <laughs> No, akurat na włosach Szinki widać, aż ucho jej się zawinęło. Szinka! Zobaczcie, jak wieje. Teraz się zerwał znów taki wiaterek, ale słoneczko świeci, także jest dobrze. O, widać tam wyłoniły się dwie postacie. A ja cóż, a ja mam kolejny fancik i jest to kolejna monetka. Tutaj jeszcze jej nie wyciągłam, nie wiem w jakim stanie. Obstawiam, że to będzie jeden, tak, jest to fenik. O, proszę, Szinka przyszła. No i co? Co tam jest? Co to jest? Monetka jest. Monetka, mówiłam, kop. Przyszła sprawdzić, co tu pani wykopała, tak? Co to wykopaliśmy? Monetkę. No. Daj, pokażemy monetkę, chociaż najprawdopodobniej jest to cesarstwo. Jeden fenik. Cesarstwo, ale stan zresztą sami widzicie.
Lecę do Oli i jest piękny medaliczek. Się nagadałem przed chwilą, a nie włączyłem nagrywania. Dajcie chwileczkę, go wyczyszczę. Piękny. Następny do kolekcji. No to mam strzał dnia. Super.
Jest kolejny dołek, nie Szinka? Kolejny dołek wykopaliśmy. I słuchajcie, jest monetka tutaj. Czekajcie, bo ja sama teraz nie widzę. Tu jest, o, jest monetka. Szinka oczywiście też sprawdza, co to to. Bardzo ciężko określić, no ale wygląda na jedynkę cesarstwo. Jeden fenik cesarstwo. Z tyłu widać właśnie ten, z przodu nie widać nic.
Jak tam?
Co?
Prusaczek jest?
Prusaczek? Nie, nie, prusaczka nie wykopałam.
A co?
Nie wiem.
Sreberko?
Co mam?
Sreberko?
Sreberka też nie.
Wiesz co wytargali?
7 monet.
Pinkę taką, pinkę, spinkę, albo to guzik tego kolejarza z Kluczborka.
A to tam coś tak kopali wszyscy w trójkę w tej jednej dziurze?
Nie, to tam akurat śmiecie kopali. O, już na łapy. Jest położone.
No. Szynka sprzedana. Nie ma to tamto.
Nie, no to. No tylko szukała ochotnika, który będzie ją nosił.
No, zabraliśmy Elizę na wykopki. <laughs> Maćka w bluzie, żeby nie zmarzła dziewczyna. Bo nieprzygotowana była. No ale myślałem, że może daje Maciek pokopać, że jakieś sreberko trafi, wiesz. Szczęście początkującego.
No ale ona chwilę chodziła, nie?
Chwilę chodziło, ale ręka boli. No niestety. Dobrze, że garetem <laughs> AT Pro nie musiała machać.
No, teraz ma okazję ponosić Shinkę.
No. Mam złoto, mam złoto.
Złoto Weimaru też mam.
Mam złoto, ale patrzcie, jaki stan piękny będzie.
Nie, to moja jest w strasznym stanie.
Dziku, zaglądaj. Już widzimy, że mennica E. Już widzimy mennica E. Rocznik 25. Tak, 25. 25 mennica E. Ale stan. Ale stan. Gdyby nie Bozia, bym powiedział strzał dzisiejszego wypadu. No ale medalik na pierwszym miejscu. Piękna, piękna. Jest super. Jest super, tylko szkoda, że dziś mi uciekła. Piękna jest. Jest naprawdę, no mega mistrz. Jak z szuflady. Aż niemożliwe, że to z pola.
No, słuchajcie, Dyzio zauważył pana i Maćka zauważył z Olizą. Poleciał. Pomknął tam do nich, a raczej stoi i zagląda, bo wszyscy w kapturach to on nie poznaje, kto to jest. <laughs> Jeszcze ich, słuchajcie, będzie gryzł ich jeszcze zaraz. Co to za obce łażą tam. No a ja dziś, słuchajcie, a ja mam kolejny dołek i kolejna monetka. Tym razem jest to, już widziałam, 50 Weimar. No, czekajcie. Weimarek. 50, proszę. Chyba 1000, chyba 20. Tak mi się wydaje. 20 jest końcówka, tak. Tak jest, 20 jest końcówka. Słuchajcie, teraz jakiś wysyp mam. Szinka się schowała tam za słupem. Tak przynajmniej mi się wydaje. Jakiś wysyp mam monet. Jedna za drugą. Teraz kolejna monetka, słuchajcie, najprawdopodobniej już z tego, co tutaj widziałam, zarysy jest to dwa fenigi. Ale zaraz przeczyścimy. Tak, dwa fenigi. Prawdopodobnie cesarstwo. Tak, dwa fenigi, proszę. Dwa fenolki. Cesarstwo. O, jest i szynka. Przyleciała sprawdzić. I co to mamy? Monetkę następną. No widzisz, ona była sprawdzić, co konkurencja wyryła, nie? I teraz przyleciała z powrotem. No dobrze, lecimy do następnego.
Hello.
Pyszczku.
Zmęczyła się.
Szynka. Szynka. Patrz, jaka uparta. Nie pokażę pyska. Gdzie jest kotek? Gdzie kotek jest? Gdzie jest kotek? Na kotka to ten, nie?
Nie reaguje, no.
To reagujesz, dziadu, ty. Tu patrz na mnie. Shina. Shina. Nudzi ci się, nie? Nudzi ci się? Tak? Nudzi ci się? Ty pysku brzydki, ty. Jak tam?
Jest.
Ale aluminiowej folii to tutaj jest multum.
No jest. Powiem Ci, że chodziliśmy już tutaj, ale śmieci jest.
Śmieci dalej wychodzą, nie?
No. Wiesz, głębiej zaora i znów wyciągnie.
Niekończące się sprzątanie. No.
Także. Ale fajny piasek to jest, fajnie się chodzi.
I kolejny Weimarek. Jakieś 15 minut później. 1928. Mennica A. Jaki ciekawy zbieg trafień. Na początku dwa cesarstwa, później dwie PRL-ki i teraz dwa Weimarki. Operator Fiskarsa.
Co? Co masz? O! Pokrętło.
Złote 20 marek. <laughs> Pewnie, żebym chciał.
Biorę już moje. Nie oddam.
No i to będzie chyba mój ostatni fancik, który dzisiaj nagramy. Jest to monetka, ostatnia chyba dziurka. No jest to na koniec 10 groszy. Już dzisiaj jedno wykopałam, 49, a teraz 10 groszy 72, więc pozdrawiamy 7-2. I cóż, lecimy dalej.
No i co? Prawo serii, patrz. Ja nie mam dzisiaj Adolfo w ogóle. A ty masz dwa z tych ładnych. I to jest
I to jest jedyneczka też wyszła.
cesarstwo, a to?
To jest ta wpinka.
A to jest spinka. No. No elegancko.
Ładny stan.
Będziemy powoli kończyć. I na koniec wyszedł mi zabytek.
Zabytek traktora?
Nie, to jest kawałek uzdy z konika. Albo od konika. Szyna, idziemy do domciu?
Tak, żeby nie było, że się obijaliśmy. Naprawdę grubo, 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 grubo posprzątane. I jeszcze Maciek chciał się pochwalić. A, Dyzio ryja czyści.
Naparstkiem.
Gdzie go masz?
O, którą osłaniamy.
Dyziu?
Dyziu.
Taki naparsteczek.
Szpadelkiem uderzony.
Tak? Dałeś mu?
Nie, leżał na wierzchu.
To broną.
No.
<laughs> Wszystkich
O, żeby wszystkich złapać. Także widać. Kręci się, kręci się. Także my się żegnamy.
Pa!
Pa, pa. Dyzio, pa, pa. Tu patrz. Kocik, tu jest kocik. Pa, pa. Pa, pa. Do następnego.